Płyn chłodzący jest kluczowy, jeżeli chodzi o chłodzenie silnika. Jego głównym, podstawowym zadaniem jest wymiana ciepła. Potrafi on odebrać aż do 1/3 energii cieplnej generowanej przez silnik. Gdyby nie płyn chłodniczy, to mogłoby dojść do po prostu przegrzania podzespołów silnika, oleju, no i to by skutkowało oczywiście kosztownymi naprawami. A jeżeli chodzi o zimę, to dobry płyn chłodniczy i sprawny układ to po prostu szybsze dogrzewanie silnika w skrajnych temperaturach, właśnie takich, jakie występują w zimę. Dlatego ważne, aby przed wyprawą sprawdzić poziom płynu chłodniczego, uzupełnić go do maksimum, a jeżeli okaże się, że ten ubytek jest stosunkowo niewielki, taki mniej więcej do pół litra, to śmiało możesz uzupełnić go wodą dejonizowaną, dostępną dosłownie na każdej stacji. Jeżeli jednak chcesz uzupełnić ten płyn na nowo i szukasz czegoś profesjonalnego, to mój partner ELF ma ciekawą propozycję. Cool Elf Neotech. Bardzo fajny płyn chłodniczy, który zapobiega zamarzaniu, zapobiega korozji, no i chłodzi.